There's a sparkle in your eyes. I feel the warmth of your skin.
Macie ochotę na trochę innowacji? W takim razie świetnie się składa, bo zabiorę Was dziś na finał trzeciej edycji konkursu Urban Quest. To pierwszy program akceleracyjny z branży proptech w Europie Środkowej, który ma realny wpływ na zmieniające się nieruchomości. Jego zadaniem jest szukanie świeżych pomysłów, które mogą polepszyć komfort użytkowania budynków i przestrzeni biurowej. Impreza odbyła się w warszawskim biurowcu Spark, czyli pierwszym obiekcie, w którym zastosowano system Connected by Skanska. Z perspektywy użytkownika to zestaw elektronicznych udogodnień w aplikacji dla pracowników, której celem jest oczywiście ułatwienie codziennych czynności. Technologię da się na przykład wykorzystać do otwierania drzwi za pomocą smartfona, regulacji oświetlenia z poziomu aplikacji, czy prostej i intuicyjnej rezerwacji sal konferencyjnych przy użyciu panelu dotykowego przy drzwiach. Całość działa z wykorzystaniem beaconów i mówiąc szczerze, czułem się trochę jak w filmie science fiction. Jesteście ciekawi, jakie pomysły trafiły do finału? Spantium to mobilna aplikacja zaprojektowana jako platforma do prezentowania projektów architektonicznych. Umożliwia między innymi przedstawienie projektu, który ma być wybudowany w jego lokalizacji w skali jeden do jednego dzięki technologii Augmented Reality. Pozwala także na prezentację obiektu za pomocą modelu trzy D, wizualizacji, opisu, zdjęć, spacerów wirtualnych trzysta sześćdziesiąt lub technologii A R. Pragmasoft to analityka efektywności wykorzystania przestrzeni biurowej oparta o kamery na podczerwień, zapewniająca również informacje o zajętości przestrzeni, stylu pracy użytkowników, temperatury pomieszczeń i jakości powietrza. Z kolei ProperGate umożliwia efektywniejsze zarządzanie logistyką dostaw na budowie, między innymi poprzez dostawy just in time oraz tworzenie harmonogramu współpracy z podwykonawcami. Zapewnia także monitoring emisji C O dwa, generujący raport do certyfikacji. A zwycięzcą całego Urban Quest został Elite Mind, który oferuje rozwiązania biznesowe dla analityki budynkowej bazujące na analizie danych i sztucznej inteligencji.
Jako Skanska postawiliśmy sobie za cel zostanie najbardziej innowacyjnym deweloperem i od kilku lat ten plan realizujemy. Nie było to proste, ponieważ w biznesie budowlanym, w biznesie deweloperskim proces inwestycyjny trwa często od trzech do pięciu lat, więc musieliśmy znaleźć rozwiązania i firmy, które z nami będą chciały współpracować, które pomogą nam już dzisiaj przewidzieć to, co zadzieje się w przyszłości. I stąd pojawił się pomysł właśnie na konkurs Urban Quest, gdzie mamy możliwość posłuchać młodych ludzi, często startupy, małe, średnie firmy, a tutaj mają, mając świetne rozwiązania, które często pomagają nam usprawnić nasz biznes, pomagają nam właśnie w tej naszej misji stania się najbardziej innowacyjnym deweloperem. I my tak naprawdę jeden na jeden możemy wysłuchać prezentacji, możemy porozmawiać z tymi młodymi ludźmi, usłyszeć, co oni mają do powiedzenia, trochę spojrzeć na siebie oczami innych.
Nagrodzona firma rozpocznie współpracę ze Skanska i Microsoft w celu przygotowania koncepcji przetestowania prezentowanego rozwiązania jeszcze w tym roku na wybranym projekcie biurowym dewelopera w oparciu o chmurę Microsoft.
EliteMind powstało cztery lata temu. Był to pomysł dwóch ludzi, którzy od nastu lat zajmują się analizą i obróbką danych. Mając doświadczenie biznesowe, stwierdziliśmy, że żyjąc w świecie danych, które są wszędzie, powinniśmy wykorzystać ich wartość dla biznesu. Do tej pory dane te były manualnie integrowane i prezentowane, zazwyczaj w formie Excela, co kosztowało po prostu dużą ilość zachodu i pracy ludzkiej.
Praca, która wygrała, firma, która wygrała, jej pomysł zostanie wdrożony jeszcze w tym roku na jednym z projektów Skanska i mamy nadzieję zobaczyć rezultaty bardzo szybko.
Dla Microsoft program Urban Quest to przede wszystkim szansa na to, żeby znaleźć dla tych innowacyjnych projektów pilotażowe wdrożenia. Będziemy szukali w najbliższych miesiącach u naszych klientów takich projektów, w których te innowacyjne wdrożenia będą mogły mieć swoje miejsce. Laureat Urban Quest zostanie zaproszony na naszą największą konferencję dla klientów Microsoft, na której przedstawi swoje rozwiązania i będzie już mógł konkretnie porozmawiać o wdrożeniach pilotażowych tego rozwiązania na rynku polskim.
Skanska rozwija innowacje w oparciu o formułę innowacji otwartych. Polega ona na współpracy partnerskiej z zewnętrznymi podmiotami, jednostkami naukowymi, dużymi i małymi firmami. Jesteśmy dumni z naszych innowacyjnych projektów. Są one absolutnie unikatowe na skalę krajową i na skalę europejską. Jednym z nich jest Connected by Skanska, czyli nasz system operacyjny do zarządzania innowacjami w budynku, integrujący ludzi z ekosystemem budynkowym oraz dający możliwość analityki danych. W zeszłym roku rozpoczęliśmy testy pilotażowe technologii zielonego betonu, odpowiadając na wyzwanie wielkich miast, czyli walki ze smogiem. Technologia ta polega na redukcji szkodliwych substancji, które znajdują się w smogu, tlenku azotów, dzięki zastosowaniu technologii T X Active. Testy pokazały, że w warunkach laboratoryjnych obniżyliśmy stężenie szkodliwych substancji o siedemdziesiąt procent, a na odcinku pilotażowym obok inwestycji Generation Park o trzydzieści procent.